Widzisz? No spokojnie. O, i czekasz.
Opuść niżej wędkę, będziesz miał większe pole zacięcia.
Trzeba wyciąć.
Podbierz żyłkę, podkręć trochę. Jeszcze, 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 jeszcze.
No i zobacz.
O.
Skubię ci tak i dawaj. Nie, teraz nie, czekaj.
Nie, nie, nie. Teraz to ona zaczepać.
I teraz czekasz. Fajne, to jest fajne, naprawdę. Ja to na spinning lubię łapać. I na grunt. Tak, cebuli na twarz.
Dobry pomysł.
No ja bym zjadł taki smażony O, film jest. <laughs>
<laughs>
Karolcia.
Będziemy na YouTubie.
Karolinę?
Ja też chcę być.
Na tym filmie?
Andrusza.
Masz załatwione. Mówisz i masz. Już się polewa.
Wzięło coś? Tak. Nie.
Uwaga.
Proszę,
Uwaga, jest zacięcie.
Zahaczyło się całe.
Zacięcie jest. Szytówka pracuje.
pierdoliło ci robaka całego.
I co się dzieje na końcu?
Bardzo przytrzymać trochę. Przekręć hamulec w lewo.
Nic. O, i tutaj konkurencja jest jakaś. Paramount Pictures kręci, bo my jesteśmy z Warner Bros.
Paramount MGM tutaj z lewej strony. Zobacz, no i teraz tak. Bierzesz tak, tak. Widzisz? Weź żyłeczkę. Palec, ten prawy palec. Prawy palec. Prawy! Tam, ten palec. Trzymaj żyłkę. Puść lewą ręką. Puść prawą.
Nauka wędkowania.
Trochę.
A tu mam ten?
Teraz dajesz z tyłu. Nie, nic nie ten. Daj z tyłu. I jak będziesz zarzucała, to musisz puścić.
O, dobra. Palec wyprostować.
Uwaga, kryć się! Kryć się!
Rzut!
Jedziesz.
Ej, no i...
I nie wyszło.
Dobrze.
Nie, źle.
I rzut, metr za wędką, ale to początki są zawsze ciężkie. To było wędkowanie w jeziorze Mokre.
Masz. Trzymaj teraz, ja zarzucę.